Zapraszam Cię dzisiaj do afirmacji, do afirmacji miłości, do afirmacji poczucia pełni miłości w sobie. Jeżeli czujesz, że jest to temat, nad którym chciałbyś, chciałabyś popracować, jeżeli czujesz, że ten dostęp do czucia miłości nadal nie jest dla Ciebie w pełni otwarty, to zostań tutaj, to posłuchaj tych afirmacji. Możesz ich słuchać w czasie swojego dnia. Możesz założyć sobie słuchawki i po prostu słuchać ich mimochodem. Jeśli chcesz, możesz ich słuchać do snu, kiedy śpisz, żeby mogły się na dobre zakotwiczyć w Twojej świadomości, w Twojej podświadomości. A jeśli chcesz, usiądź tutaj ze mną w wygodnej pozycji. Jeśli chcesz, zapal sobie świecę, zapal sobie kadzidło, usiądź, połóż rękę na sercu i czuj, czuj głęboko to wszystko, co będzie dzisiaj tutaj powiedziane. Jeżeli chcesz, posłuchaj sobie tego nagrania raz, tylko raz. Jeśli chcesz, jeżeli chcesz, żeby zagościły w Twoim życiu trwałe i duże zmiany pod względem odczuwania miłości, czucia tej miłości, to spróbuj słuchać tego nagrania codziennie, na przykład przez trzydzieści dni. Daj sobie taki czas na zmianę. Codziennie do snu, podczas snu afirmacje, afirmacje miłości. I zobacz, zobacz, co się zmieni po tym czasie. Bardzo Cię zachęcam. Jeżeli już jesteś gotowy, jeśli jesteś gotowa, to chodź, zapraszam Cię tutaj do afirmacji miłości. Jest we mnie gotowość, by odczuwać miłość. Odczuwam miłość. Daję sobie prawo do odczuwania miłości. Daję sobie prawo do bycia miłością.
Pozwalam sobie w każdym momencie mojego życia czuć miłość. Pozwalam sobie, aby to miłość kierowała moim życiem, moimi czynami, moimi decyzjami, moimi wyborami. Moje serce jest otwarte. Przez moje serce przepływa miłość. Czucie pełni miłości jest moim naturalnym prawem. Jestem gotowa, jestem gotowy, aby czuć miłość. Pozwalam sobie na miłość. Miłość to ja. Gdziekolwiek nie spojrzę, widzę tam przejawy miłości. Dostrzegam przejawy boskiej miłości. Miłości prosto ze źródła. Wszystko, co czuję, jest miłością. Wszystko, czego doświadczam, wypływa z miłości. Robione jest z miłości. Jestem tutaj na tym świecie, aby odczuwać miłość, aby doświadczać miłości. Miłość to mój naturalny stan. Nic w moim życiu nie jest od miłości oddzielone. Wszystko, co robię, robię z miłości, dla miłości. Miłość jest motorem, silnikiem napędowym każdego mojego działania. Tym, co mnie motywuje, jest miłość. Jestem tu, aby kochać. Jestem tu, aby być kochaną. Jestem tu, aby być kochanym. Wszystko wypływa z miłości i wszystko do miłości wraca.
Mam prawo odczuwać miłość. Mam prawo czuć się dobrze w każdym momencie mojego życia. Mam prawo do spokoju i harmonii. Mam prawo do dostatku i dobrobytu. Mam prawo być i cieszyć się każdą chwilą mojego życia. Każda chwila mojego życia to cud, którego mogę doświadczać. Każda chwila mojego życia przepełniona jest miłością. Miłość to naturalny stan mojego istnienia. To, czym jestem, to miłość. Byłam, jestem i będę miłością. Byłem, jestem, będę miłością. Miłość to ja. Miłość wypełnia całe moje życie. Miłość wypełnia każdy mój dzień. Patrzę z miłością. Widzę miłość, dostrzegam miłość. Moje relacje z innymi ludźmi są pełne harmonii. Są przy mnie ludzie, którzy są dla mnie bliscy. Są przy mnie ludzie, których kocham. Są przy mnie ludzie, którzy kochają mnie. Jestem tu po to, aby kochać. I oni są tutaj po to, aby kochać. Żyję w pełnej harmonii z każdą żywą istotą. Dostrzegam to połączenie w każdym moim kontakcie z inną osobą, z jakimkolwiek stworzeniem. Każde żywe stworzenie jest emanacją miłości w materii. Cała materia jest emanacją miłości Boga, miłości źródła.
Wszystko to, czego mogę dotknąć i czego dotknąć nie mogę, jest wyrazem miłości. Wszystko to miłość. Jestem tu, aby doświadczać miłości. Jestem tu, aby doświadczać życia. Jestem tu po to, aby doświadczać relacji z innymi ludźmi. Jestem tu po to, by budować harmonijne relacje z innymi ludźmi, zwierzętami, roślinami, istotami. Jestem tu po to, aby czuć miłość, aby wypełniać miłością każdą chwilę mojego istnienia. Jestem tu po to, aby błogosławić każdą chwilę, każdą sekundę mojego życia. Jestem. Całe moje istnienie jest wyrazem boskiej miłości. Ja jestem dowodem na to, że miłość istnieje. Jestem owocem miłości, a wszelkie owoce, które wydaję na ten świat, są zrodzone z miłości, są miłością. Jestem tu po to, aby kochać. Jestem tu po to, aby doświadczać miłości. Miłość to mój naturalny stan. Miłość to naturalny stan mojego bycia. Wszystko, czego doświadczam, jest miłością. Wszystko, czego doświadczam, to miłość. Nie czynię żadnych rozróżnień. Wszędzie, gdzie patrzę, widzę miłość, dostrzegam miłość. Wszystko, co czynione jest wobec mnie, czynione jest z miłości i z miłością. Wszystko, cokolwiek czynię ja, wypływa ze źródła, wypływa z miłości. Kiedy czuję miłość, doświadczam pełnego połączenia z wszechświatem. Doświadczam pełnego połączenia ze źródłem. Miłość synchronizuje mnie do wibracji źródła. I tylko ja mogę sobie na to pozwolić lub sobie tego zabronić.
Miłość to ja. Ja to miłość. Świadomość jest miłością. Miłość jest świadomością. Jestem tu po to, aby kochać. Jestem tu po to, aby być. Jestem gotowa, aby doświadczać miłości na każdej płaszczyźnie mojego życia. Jestem gotowa, aby obdarowywać miłością każdą żywą istotę. Jestem gotowa patrzeć z miłością na każdego mijanego człowieka. Jestem gotowa widzieć Boga, gdziekolwiek spojrzę. Miłość to mój naturalny stan. Miłość to naturalny stan mojego istnienia. Jestem miłością. Miłość to ja. Daję sobie prawo do odczuwania miłości. Daję sobie prawo, aby kochać. Pozwalam innych, aby obdarzali miłością mnie. Pozwalam innym, aby mnie kochali. Pozwalam sobie żyć w poczuciu harmonii. Pozwalam sobie żyć w poczuciu jedności. Pozwalam sobie żyć w poczuciu połączenia ze wszystkim, co jest. Jestem. Jestem miłością. Jestem harmonią. Jestem tym, co jest. Doświadczam miłości. Daję miłość i przyjmuję miłość. Kiedy oddycham, oddycham miłością. Wdycham miłość i wydycham jeszcze więcej miłości. Każdy mój wdech to więcej miłości dla mnie, a każdy mój wydech to jeszcze więcej miłości dla świata.
Cały świat zbudowany jest z miłości. Cały świat jest emanacją boskiej miłości. Cały świat to miłość. Ja to miłość. Jestem miłością. Jestem. Jestem miłością. Jestem. Ja jestem. Jestem miłością. Czuję miłość. Doświadczam miłości. Miłość to mój naturalny stan. Miłość to naturalny stan mojego bycia, mojego życia, mojego istnienia. Jestem tu po to, aby kochać. Wszystko jest tutaj po to, abym ja to kochała, abym ja to kochał. Jestem tu po to, aby kochać. Jestem tu po to, aby być. Jestem tu po to, aby doświadczać. Jestem. Jestem najczystszym przejawem boskiej miłości. Jestem najczystszym przejawem miłości wszechświata. Jestem dzieckiem Boga. Jestem. Jestem i kocham. Jestem i kocham. Pozwalam, aby miłość przeze mnie przepływała. Pozwalam sobie być, pozwalam sobie kochać. Jestem miłością. Jestem miłością. Kocham. Kocham. Kocham.